Witamy kochani na kolejnym odcineczku.
Dzień dobry wszystkim.
I co my dzisiaj dla Was przygotowaliśmy? Rajską kasę za piątaczka, dolarka za piątaczka. Patrzcie, mega krzyżówka. Będę drapał całą, nieprzygotowaną.
No, do innej kolektury jechaliśmy. <laughs>
I oczywiście mamy grubą rybkę. Jaki numerek? 18. Dawno nie było.
No.
Dobra.
Tę krzyżówkę kupiliśmy w innym właśnie punkcie, bo w naszym nie było. Tak samo Megalinii u nas nie ma w ogóle teraz.
No niestety, czasami tak bywa.
Niedługo nowe. A kupimy paczkę Megalin, jak wyjdzie.
Dobra. Ale ty drapiesz tę paczkę na live.
Okej. Co? Nie. No odcinki. Dobra, drap. Wkład 6 dyszek, lecisz.
Lecę. A gdzie lecę?
Lecę, bo chcę. Na rajską wyspę.
Dobra, o Jezu.
<laughs> Za rajską kasę.
To ten drapa. O Jezus Maria.
Mogę ci dać inny, bo to ten nowy, co ostatnio otworzyłam.
Awokado. Dlaczego delikatnie? Bo on tak ryje.
Go trzeba, wiesz,
Plecak.
wyrobić.
Biedronka. Cytrynka. Kwiat.
Do rury.
Arbuz. Dobra, dobra. Słońce. Ananas.
I chmury.
I pusto.
Dobra.
O, widzę, widzę, widzę. Trzeba mocniej docisnąć.
Oj, oj, patrz. <laughs> Oj.
Oj, oj, oj.
<laughs> No to teraz dolarek.
Dobra, to do przegranych. Lecimy dolarkiem z numerkiem 40. No i szukamy, szukamy wygranych. Tu mogę ciągiem? Mogę.
Może.
Była ta chwila zawahania. Dobra, mamy dwójeczkę, 17, 6 i 28. I mamy ósemeczka, 26, 33, 35 i 16.
Aj, blisko.
Oboczki, oboczki. O nie, ta strona gorsza.
<laughs>
Czwóreczka, 34, 30,
No.
11 i pusto.
I 22. Pustaczek.
Pusto, pusto.
Chcesz krzyżówkę najpierw?
No tak, lecimy krzyżóweczką.
Tak, grubo rybę na koniec, nie? Lecisz z krzyżóweczką. Jaki numerek? 12.
O nie, trzeba odzoomować, a ja robię turbulencję.
To ja to zrobię.
No, rób turbulencję. Drrrr, ale turbulencję.
Nie no, przestań. O, widać, dobra.
Dobra, numerek 12, tak jest.
No.
No i co, oby nie po kontrolnych.
Nie no, gdzie? Toż tu masz na górze.
No dobra, już dawno nie drapałem.
Wysoko one są tutaj.
M i B, to lecimy.
A ja znowu nie wiem, czym ci pokazywać.
Tak ty się przygotowałaś.
Długopis leży.
O, ale przynajmniej cały kwadracik zgarnia, nie? Nowy drapek. Fajnie.
Chyba tyle. Lecimy dalej. K i C. K i C. Tu mamy 2. K. Tu K. C. K i C.
Epikul jeszcze widzę K.
Jeszcze C. Tak, palcem.
O, właśnie. O, tu, tu.
Dobra, chyba tyle.
Mhm. Jak nie, to się znajdzie.
P i U. Dobra, mamy U.
P, U, P, U. Chyba wszystko.
No dobra. J, E. J, E. Dobra, tu mamy E. J, E, J, E, E, E. I tu E.
I jeszcze tutaj widzę E na górze.
No dobra. Co dalej? L. Jest ja.
A.
Dobra, to najpierw lecę L, a A będziemy liczyć.
Dobra.
L, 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 no.
Ale też sporo, patrz. No dobra, to teraz A.
Dobra, liczymy A. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
9, no.
Pożałowali. Y, N. Tu N-ki. Tu jeszcze N, Y.
No i wszystko.
Chyba tyle. H, I. I, I, I,
Jeszcze o to i.
H, I, tu ci jest. Dobra. T i G. Tu mamy pierwsze słówko.
Mhm.
T i G. T, G, G. Dobra, dwie ostatnie.
Ostatni. Uuu.
V, O.
Po co TV? <laughs>
O jest. Tu U, U. Mamy drugie. I na dwóch kończymy.
Szkoda, że TV dali na koniec.
Dobra, lecimy dalej.
Dalej, dalej. N i J. N i J. Cyk, cyk, cyk. Tu J. Tu N. Dobra, to chyba tyle.
Jeszcze tu widzę N, czekaj, o tu. No.
Dalej tego drapaka nie znalazłaś?
A, nie chciało mi się wstawać. <laughs> Mogę pójść, no.
Ja będę literki szybko pomijał.
Bo ja nie mam pojęcia, gdzie to jest.
N. Ja schowałem? Nie, nie, nie. Tu N.
O, tu jakiś leży.
Tu N. Dobra, chyba tyle.
Znalazłam.
Lecimy dalej. L i T. L i T. T, T, L, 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 T, T. Jeszcze jedno L i tu jeszcze jedno T.
Jeszcze te.
Dobra, L, T. Tu lecimy T. O, tu dwa razy T. Tu jeszcze L. Tu T. Oj, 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 się wsuwa. Dobra, chyba tyle.
Jakaś wygrana tam siedzi.
Lecimy następny.
Coś tam grywa.
WC. W i C. Dobra, tu C. Ale się skupiam na tej zdrapce.
No. Ja bym sobie chyba tylko zdrapała, wiesz?
W i C.
Dla relaksu krzyżóweczkę jakąś.
No to zaraz następny odcinek nakręcisz.
<laughs> Nie, tak wiesz.
Będziesz drapać krzyżówkę. Dobra, WC chyba nie ma. Lecimy dalej. Rozproszyłaś mnie, no.
Nie ma po prostu, temu nie widzisz.
No dobra.
<laughs>
Może i tak. S i O.
O!
S, O,
Jeszcze? Ej, co ty robisz?
O, S, pierwsze stos.
No, szybko się ułożyło chyba w miarę.
S, I, O, tu, O, S, O, S, O.
Ulala. Się rozkręciła.
Dobra. Jeszcze tu S.
O.
I tyle.
Wszystko, no.
Teraz tu lecimy.
S, Ale fajnie, że tak cały ten właśnie kafelek zbiera.
No. Nie musisz dwa razy poprawiać. O. I wszystko.
Dobra, to co dalej? G, I, M. G, I, M, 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 G, G i tu jeszcze G. I tyle. G, M. M. Dobra. Chyba tyle. U i Y. U.
Trochę się zdziwiłam, że nie chciałaś tej nowej wziąć za dychę, wiesz?
Co za gwint? U, Y. Nie ma.
Zdrapać.
To jeszcze zdrapię.
No.
O, tu Y. U. U, U. I tu chyba tyle. Dobra, dalej, dalej. I R. Dobra, I chyba będzie sporo. I, R, I, R, I. Dobra, R.
I jeszcze R, o tu.
Dobra, dalej.
Mhm.
R, I. Gdzieś tu widziałem. O, dobrze, trafiło się.
Mhm.
I.
R też sporo chyba, nie?
No jakoś tak.
Tylko I. O, rum pierwszy.
Mit drugie.
O, jeszcze tu R. Od razu dwa naraz, pięknie. A jeszcze widzę tu, bo wspominaliśmy w pierwszej krzyżówce R.
Dobra. Dobra, już nie pominięte.
No. Dobra.
Lecimy dalej. B i V.
A tu było V. <laughs> No.
Było, było. B, to tutaj B. Czy my mamy tu B?
Nie.
Niestety. V mamy tu, ale tu mamy B.
I jeszcze B.
I tu jeszcze jedno B.
Mhm.
I chyba tyle.
Mhm. A.
Dobra, dwie ostatnie.
<laughs> Z, P.
Z, P.
Z, P.
Tu P, Z, P, P. I tyle. A tu P, Z, Z, P. I kończymy.
Oj, no.
Lecimy dalej.
Ostatnia strona.
Z i Y. Z, Y. No daj coś, chociaż trochę.
Może gruba ryba na koniec zaskoczy.
Dobra, Y tu Z. Nie, albo jestem ślepy, albo fizycznie nie ma. Z, Y, Z.
A jeszcze było Z. Tam. O, tu masz na dole, więc nawet nie przesuwaj zdrapki. <laughs> No.
Czyli jestem ślepy. Nie dla mnie te krzyżówki. Z, Y.
No, sam chciałeś, czyli lubisz ją.
No nie wiem.
A to mi się wydaje, że ty tą za dwie dychy lubisz. Tylko tą chyba.
Nie, bo jestem ślepy w te litery.
Czemu? Dobrze ci szło.
G, D. G, G, D. Dobra, tu jeszcze G.
No i tyle.
G, D. Dobra, tu widzę G. Tu D, D. Tu G. Nie, chyba tyle.
Wszystko.
Dalej, dalej. O, N. N, O, N.
O. No fajnie idzie. Żeby nie było tak jak w tamtej, że fajnie szła i się zatrzymała.
No.
Coś fajnego mogłoby wpaść, nie? Jakaś petarda u nas. Dawno nic takiego nie było.
Takie zdrapki mamy, no.
Ekscytującego. No takie się trafiają, kochani, no. Loteria.
Dobra, chyba tyle. Lecimy dalej. X i W. X i W, W. X chyba tu nie było nigdzie.
No, tak nie bardzo.
W więcej nie widzę. Tu mamy W, W,
A w Barlinku masz N pominięte.
W, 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 W. Dobra, tyle.
Mhm.
Następne A i T.
O, znowu sobie policzysz.
No To liczymy.
<laughs>
O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No, o, 11.
11, 12, 13.
O, ile pominiętych. No to dali, podzielili się.
13.
To jeszcze te. Te.
I tylko te.
No dobra, to lecimy teraz tu.
<laughs>
O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i tyle.
10.
I teraz te. Tu widzę. Cyk, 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 cyk. I tu.
I tu jeszcze masz Wiktor. No i tyle.
Dobra, następny. PF.
P, F. F widzę, ale P nie widzę. F masz na dole alfa.
Nie, na dół jeszcze nie patrzę.
No na górze nic nie ma.
Gdzie na dół?
No, tu.
Nie widzę. Dobra.
P nie ma.
P, P.
I na dole P. No, a tu za to F nie dali.
Dobra, dalej.
No to. Ojejku, V.
H i V.
Już X dali, mogli darować te V.
H chyba tylko jedno. A niżej. Nie ma wcale.
O, panie. <laughs> No halo, my tu do końca już się zbliżamy.
Nie ma, nie ma. U i C.
Jeszcze ani jednego słowa nie ma.
U, C. Masz pierwsze.
O, wykrakałam sobie.
No. A tu co?
Też nie ma? No co ty gadasz?
Nie widzę, no.
Tamtych dwóch nie było i tych nie ma? Ale zdrapka, ja cię kręcę.
Niestety. ES. ES. Tu mamy drugie.
Drugie.
E. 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 I tyle.
Mhm.
Teraz tu.
E, S. Pierwsze sad.
M.
No i pierwszy i ostatni.
Tyle.
<laughs> No, krzyżóweczka nie zaskoczyła.
Pusto.
O, coś pominęliśmy?
C.
Nie, szkoda, bo CC to zwrot.
C, M.
<laughs> CM, no to wjeżdża gruba ryba.
Tak jest, z numerkiem 18.
Gwiazda dzisiejszego odcinka, 18.
No to lecimy, szukamy pliku, garnka bądź sejfu.
Ja ten safe poproszę. Trzymam kciuki.
Perła, muszla, koniczyna, gwiazda, ananas, teleskop, pomarańcza, kwiat, świnka.
Może zbliżymy?
Lecimy dalej. No można, oj, nie w tą stronę.
Oj, oj.
Dobra. Jabłuszko, tęcza, podkowa.
Aj, nie ta zdrapka jest!
Mamy plik.
Znowu trzymamy zdrapki do końca.
No, arbuzik, piłka, chmury.
No. Pięknie.
Lecimy dalej. Wisienki, karo, kłódka, parasol, tref, klucz, awokado, korona, zegar, słońce, śliwka, narty, biedronka i diamenty.
U nas zdrapki lubią na koniec zaskoczyć. <laughs> Jeszcze bonusik.
Dobra. Bonusik.
Tofi.
Tofi.
Dobra, a pod pliczkiem. Tym, tym, tym.
Tyn, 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 tyn. Trzy dyszki.
<laughs> Trzy dyszki, zwrocik, ale dobre i to.
Tak jest.
Połowa odzyskana, bo najgrubsza ryba to wiesz, największy stres, nie?
I tu.
Był.
O, nie będzie.
<laughs> C, C.
C.
Dobra. Jest trzy dyszki.
C. C.
Widzisz, u Ciebie też ostatnia zdrapka zaskoczyła, tak jak u mnie.
No, trzy dyszki są.
No. Ciekawe, jak moje jutrzejsze zdrapki się spiszą. A my co, kochani, dziękujemy Wam za dzisiaj. Dziękujemy. Kto wytrwał, ten wytrwał. Kto przewinął, to trudno. Mamy nadzieję, że się tam, wiecie, nie znudziliście na krzyżówce. No i co, kochani, dziękujemy za dzisiejszy odcinek, dziękujemy za oglądanie, wszystkie komentarze i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Także buziaki, pa pa!
Siemanko.